Jeżeli chcecie grać bez podatku, to w TotalBet macie taką możliwość. Ja nie reklamuję bukmacherów, ale tylko pomagam Wam, jeżeli coś chcecie zagrać sobie bez podatku, a najlepiej w TotalBet, bo wystarczą 3 zdarzenia po kursach 1,30 i grałem bez podatku, jak tu będę prezentował na progresji, a także czasem na taśmach weekendu, jakie tutaj będę grał. No i właśnie tak wybrałem na dzisiaj takie mecze. Tu macie wszystko opisane, gramy wtedy bez podatku i wygrane są zawsze wyższe o 14%. Wystarczą 3 zdarzenia na kuponie z kursem 1,30. A jeżeli będzie nas więcej, to będzie lepiej, także śledźcie kanał. Lecimy do typów. Witam serdecznie. Ostatnio pięknie wszedł jackpot, tak zwany pierwszy raz w tym roku. W tamtym roku bodajże było 5 lub 6 jackpotów, czyli i progresja, i taśma weszła, 7 typów na 7. Zobaczymy, jak będzie dalej w tym roku. Miejmy nadzieję, że w każdym miesiącu chociaż jeden taki jackpot trafimy. Fajnie zakończyliśmy styczeń, bo 190 na plusie na progresji. Kolejny raz od czerwca tylko raz w listopadzie był delikatny minus, ale i tak cały rok na plusie. Taśmy bardzo ładnie 361 na plusie, ale lecimy do następnych typów już na sobotę, czyli na dziś Arsenal Sunderland i ja tu typuję czysto, że Arsenal u siebie po prostu ich zmiecie, po prostu wygra. United Tottenham minimum 9 rzutów rożnych w tym spotkaniu. Wyrównane ekipy, obie ekipy będą walczyć o zwycięstwo, ale to nie będzie tak, że jedna drużyna szybko wygrywać, będzie 3-0, więc będzie box to box, czyli dużo rożnych. I ostatnie spotkanie Mainz-Augsburg, również lecimy w rożne, minimum 9 rożnych. Też moim zdaniem będzie taki mecz box to box. I lecimy do taśmy. Sevilla Girona, 8 rzutów rożnych, wyrównane spotkanie, 8 rożnych, fajny kurs. Genoa, Napoli, fajny kurs na dwie bramki, 1,54. Jeżeli gra Napoli, brać to trzeba. Arka, Legia, też myślę, że to będzie overowo, musi ta Legia w końcu punktować. I Wolfsburg, Borussia Dortmund, lecimy na minimum 3 bramki. Bundesliga ostatnio bardzo fajnie dała rożne, bo wszędzie było 9 rożnych. Taka sugestia, jeżeli chcecie gdzieś szukać, grać na rożne na 9. Ostatnia kolejka, wszyscy rożne robili w każdym spotkaniu, nawet w pierwszych połowach, tak jak ja typowałem ostatnio Union, jak grał 8 było w pierwszej połowie, a bodajże było 14 czy 13 w obu połowach razem w sumie. No, a i bramkowo oczywiście Bundesliga też, jeżeli ktoś robi betbuildery, to najlepiej dołożyć rożne, gole i iść w tą Bundesligę. Taka moja sugestia. Zdarzają się kolejki underowe, ale myślę, że nie teraz. Zawsze po przerwach zimowych, a już ta przerwa troszkę minęła.
No i tyle w ramach progresji taśmy weekendu. Na progresji mamy do wygrania z 50 137, 87 na plus by było, a na taśmie 214 z 50, czyli 164. No zobaczymy, jak to zaczniemy luty. Oby dobrze. Trzymajcie się, widzimy się jutro z kolejnym filmem. Cześć!